Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Jak to zrobiłeś, jak to zrobiłaś. No to dzisiaj mamy, słuchajcie, niesamowity przypadek. Znowu gościmy Sebastiana Płotkowskiego. Sebastian pokaże nam dzisiaj, jak zainstrumentował bardzo mocno zakrzywione kanały korzeniowe. A może po prostu nam dokładnie opowie, jaką ma technikę instrumentacji. Cześć Sebastian, witam Cię kolejny raz w naszym cyklu. No już się nie mogę doczekać, co dzisiaj dla nas przygotowałeś. Opowiadaj.
Cześć, witajcie, witajcie po przerwie. Dzisiaj chciałem Wam troszkę opowiedzieć o przypadku, który już się pojawił gdzieś tam w internecie, który już wrzucałem na stronę DMG, na Facebooku oraz na Style Italiano Endodontics. Myślę, że część z Was już go widziała, no dzisiaj zamierzam Wam o nim troszkę więcej opowiedzieć, bo jak nie wiem jak Wy, ale ja raczej staram się w swoim telefonie nie mieć zdjęć zębów. Wiem, że jest to niespotykane wśród dentystów, natomiast ten przypadek mam i jak chcę komuś zaimponować, to zaczynam od tego przypadku tak naprawdę, więc zawsze pokazuję ten przypadek jako pierwszy. No i do brzegu. Na zdjęciu, które widzicie, mamy sytuację sprzed leczenia. Pacjentka skierowana do mnie, bo doktor prowadząca nie mogła udrożnić kanału dystalnego. Ja uczuliłem swoich lekarzy, którzy do mnie kierują pacjentów na jakieś tam leczenie, że jeżeli napotykają na jakikolwiek problem, to żeby nie próbowali przedzierać się na siłę. I całe szczęście pracuję z mądrymi doktorami, którzy jeżeli napotykają jakiś problem w kanale, to nie pchają się dalej. No i tak też było w tym przypadku. Zrobiłem to zdjęcie, no i ono jak to z ósemkami dolnymi, tak? No jeżeli cokolwiek się dzieje w pierwotnym leczeniu kanałowym, to albo podejrzewamy obliterację, albo podejrzewamy jakiś ukłon ze strony prawdy i ciekawą anatomię. No i tutaj założyłem, że skoro no w pierwszej połowie kanału te kanały są widoczne i na zdjęciu w miarę drożne, wyglądają na takie, no to znaczy, że pani doktor prawdopodobnie doszła gdzieś do zakrętu, no i stwierdziłem, że spróbuję sobie tam pogrzebać i znaleźć, zobaczyć jak ta anatomia w tym zębie wygląda. No i zacząłem od bardzo cienkich narzędzi z nietnącym wierzchołkiem. Tutaj to były C-piloty od VDW. Zacząłem od tych bardzo cieniutkich, których też rzadko używam jako pierwszych. No i jak wyciągnąłem pierwszy, no to się przeżegnałem tak naprawdę. No bo już wiedziałem, że ten, prawda, endostent jeżyk będzie dość pokaźnych rozmiarów na zakończenie tego leczenia.
Zawsze jak mam jakieś takie, może inaczej, zawsze, tu można kropkę postawić, zawsze jak wprowadzam instrument ręczny do kanału, zawsze go sobie wyginam najpierw, nie wprowadzam nigdy takiego prosto z blistra prostego, zawsze tę końcówkę w internecie gdzieś można znaleźć, jak to zrobić, używając endobendera. Ja używam, jak to Bartek Karaś mówi, endopaznokć. Staram się tutaj sobie sam ten 1/3 wierzchołkową podgiąć troszeczkę, no i bardzo, bardzo pasywnie pracując w kanale, ruchami nakręcania zegarka, prawda, no udało mi się osiągnąć pełną długość roboczą w obu kanałach. Ukłon ze strony matki natury był taki, że były tylko dwa kanały korzeniowe w tym zębie. No i jak już przeszedłem jednym narzędziem, potem drugim narzędziem ręcznym, potem trzecim narzędziem ręcznym, no to stwierdziłem, że czas dać maszynie popracować. Ale znów zacząłem od bardzo cienkich narzędzi rotacyjnych, bo no bałem się po prostu złamania narzędzia. Nie, to jakbym sam, to bym rozseparował narzędzie, tak? Bo inni łamią, my separujemy pilniki. Grzegorz, jak jest u Ciebie?
Wiesz co, ja staram się nie separować narzędzi.
Inni łamią, nie separujemy. Tak jest.
Ale słuchaj, dobrze, ja króciutkie ci tylko pytanie zadam, bo tutaj powiedziałeś o instrumentacji ręcznej.
<laughs>
Na jakim rozmiarze pilnika zakończyłeś instrumentację ręczną?
Ręczną zakończyłem na dziesiątce i po dziesiątce, po fioletowym narzędziu wprowadzam Fantę 1302, ona bodajże ma rozmiar, więc no z dziesiątki na trzynastkę uważam, że to jest taki przeskok, który spokojnie, spokojnie maszyna ogarnie i oczywiście płucząc, tak, no w trakcie i pomiędzy narzędziami, no to tam gdzieś nie oszczędzam podchlorynu i nie oszczędzam ultradźwięków. Wtedy jeszcze nie miałem Ediego, chyba, może już miałem, nie wiem. No w każdym razie ultradźwięki są zawsze od początku mojej przygody z endodoncją. Dopiero jak Ciebie poznałem, to poszedłem skaler powietrzny. Także tutaj skaler powietrzny też jest teraz w moim arsenale, więc tutaj no staram się tutaj płukać i aktywować ten płyn płuczący, no bo to podchloryn robi endodoncję tak naprawdę, a nie nikiel tytan. Więc tutaj maszynowe narzędzia też, cała sekwencja od najcieńszych <laughs> po te grubsze. A całość zakończyłem 25 04 z tego względu, że też no bałem się, żeby gdzieś tam nie pękła ta wierzchołkowa część, zwłaszcza w tej wierzchołkowej podgiętej do góry, tej hakowatej części kanału dystalnego. Ten mezjalny kanał nie był aż tak mocno wywinięty do góry, troszkę tak, ale nie aż tak imponująco i spektakularnie jak ten kanał dalszy. Także tutaj no, płukanie, cierpliwość to nas uratowało, to nas uratować może.
No dobrze, słuchaj, patrzę na ten efekt finalny, no bardzo spektakularne leczenie, jeszcze do tego bardzo oszczędne. Gratulacje. Sebastian, słuchaj, no jak zwykle zaskakujesz nas swoimi przypadkami.
Dziękuję.
Dziękuję Ci serdecznie za kolejny bardzo ciekawy odcinek. No i co? No, mam nadzieję, że już niedługo do kolejnego razu.
Do kolejnego razu. Polecam się na zaś.
Słuchajcie, no niesamowita instrumentacja, bardzo przewidywalna, bardzo powtarzalna, bardzo fajne triki kliniczne. Mam nadzieję, że przydadzą Wam się w codziennej praktyce. Nie zapomnijcie o polubieniu naszego kanału i zasubskrybowaniu i włączeniu tego dzwoneczka, tak? Bo to jest bardzo ważne, bo jeżeli tego nie włączycie, to nie będziecie wiedzieć, że pojawił się kolejny film. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia za tydzień.